Dobry, serdecznie wszystkich Was witam w piękny, pochmurny poranek, przedpołudniowy poranek, bo to tak chyba, tak to nazwę, przedpołudniowy poranek. Ja dzisiaj mam czarną, ale bardzo słodką, z jedną łyżeczką cukru. Wyobraźcie sobie, że od czasu do czasu, rzadko mi się to zdarza, wrzucam jedną łyżeczkę takiego cukru zwykłego z cukierniczki do kawy. Szczególnie wtedy, kiedy piję tą kawę tuż po, tuż po śniadaniu. Wtedy ten cukier jest bilansowany do tego mojego śniadania. Nie jest on w formie takiego napoju słodkiego. No niby jest, ale jest to jako, jako potrawa, także tak ją sobie tutaj traktuję. A że przy moim dzisiejszym śniadaniu tego cukru było troszeczkę mało, tych węglowodanów, to tą łyżeczką sobie to po prostu uzupełniam. I to bardzo dobrze mi y, czasami robi. Pewnie kilku, kilka osób jest ciekawych, co dzisiaj było na śniadanie. Już Wam powiem. Dzisiaj była na śniadanie dwie gęsi dzisiaj zjadłem. Dwie gęsi zjadłem i od, oprócz dwóch gęsi miałem jeszcze pięćdziesiąt gramów ziemniaków z wczoraj, takich gotowanych z odrobiną, z pół łyżeczką, z łyżeczką może masła tam było. I to było na trzydziestu gramach, na trzydziestu gramach skwarków, wytopionych skwarków wieprzowych. Zastanawiacie się pewnie, jak ja dałem rady zjeść dwie całe gęsi. No dałem rady. Da się zjeść całą gęś, no może bez piórek i bez ogonka, dlatego że gęś to jest koncentrat. Takie, takie jajo gęsie to jest koncentrat całej gęsi. Z takiego jaja, wiecie, powstaje cała gęś, więc w tym jaju jest cała gęś. Więc dwa jaja gęsie, dwa żółtka jaja gęsiego zjadłem. Jedno, tak z ciekawostek wam powiem, jedno waży pięćdziesiąt pięć gramów, czyli tak sto dziesięć gramów mniej więcej żółtka jaja gęsiego zjadłem. To było moje śniadanie i jest to takie dobre, obfite śniadanie, które ma mniej więcej w granicach siedemnaście osiemnaście gramów białka. Więc żeby to białko zbilansować, to te ziemniaki nie wystarczyły, bo te pięćdziesiąt gramów to jest dopiero siedem, może osiem, z racji tego, że to są stare ziemniaki, osiem gramów cukru. Więc jak dołożyłem jeszcze pięć, to mam wtedy dwanaście gramów cukru. dwanaście gramów cukru do siedemnaście osiemnaście gramów białka, czyli jest tak w sam raz, dolna granica w sam raz. I ja wtedy czuję się bardzo dobrze, jeżeli ten bilans się trzyma. Natomiast górną granicę, jeżeli górną granicę tłuszczu, tą tłuszczową, to jest tak, że żółtko jaja, czy to kurzego, czy gęsiego, czy kaczego, czy jakiegokolwiek innego, w swojej proporcji jest jeden do dwóch. Jedna część białka i dwa razy więcej tłuszczu. Więc dla ludzi, którzy chcieliby zrzucić minimalny jakiś tam nadwymiar swojej wagi, to jest bardzo dobra proporcja, pod warunkiem, że organizm już zaczął proces zrzucania. Bo tak, to jest nie jeden do dwóch, tylko jeden do dwa i pół powinna być ta minimalna skala żywienia optymalnego. To tak ku przypomnieniu, nie? Ale jak ja do tego jeszcze dodaję tą odrobinę tego tłuszczu na podkład do tych, czy do pod ten pod ziemniaka, czy pod smażenie tego, tego, tego jajka w formie takiej sadzonej, no to, to jest, to nie jest na moje odchudzanie, ale jest to na takie minimum, minimum, żeby nie przesadzić z za dużą ilością tłuszczu, żeby nie przeszkodziło to po prostu w chudnięciu. Tak sobie to bilansuję, to dla ciekawskich. Tutaj jeszcze chcę Wam przeczytać, mam tutaj parę fajnych rzeczy do przeczytania, ale chcę się Wam pochwalić, że tutaj na forum ktoś, ktoś mnie pochwalił. To dlaczego ja się mam tutaj przed Wami nie pochwalić, skoro taka stara zasada jest, jak Ty się nie pochwalisz, albo inaczej, jak się nie poszanujesz, to, to się nie pomasz, albo jak Ty się nie pochwalisz, to kto się pochwali? To kto Was pochwali, jak Wy się nie pochwalicie? W tym naszym kraju, naszych przodków albo dziadów, jak kto woli, panuje taki pogląd, że lepiej się nie wychylać, lepiej, lepiej się nie chwalić, lepiej żyć cicho, skromnie, tak w wycofaniu do tyłu. Wcale nie. Wcale nie zgadzam się z takim, z takim podejściem do tematu. Trzeba mieć dobre zdanie o samym sobie, bo jesteśmy dla siebie największymi przyjaciółmi, to jesteśmy my sami dla siebie. Potem dopiero cała reszta naszego, naszego bliższego i dalszego towarzystwa. To nam samym sobą ma być po prostu fajnie. I tutaj ktoś napisał na mój temat, jak Akademia Zdrowia nie działa, w cudzysłowie, bo ja czytałem ten fragment pana Tomasza z Akademii Zdrowia, co zostało zrobione, jakie są plany i co jest realizowane za wasze cudowne wsparcie, które tutaj macie. A to może już ściągnę, bo już widzieliście, to już zobaczyliście, że będzie pod spodem oczywiście numer konta. Tam są już wszystkie numery konta, ja już to wczoraj ładnie wklepałem, wszystko wpisałem z różnych walut. I tutaj dalej, że to Sławek ma dużą moc sprawczą, ktoś tutaj w cudzysłowie, w harmonijnym rozwoju fundacji ku dobru wspólnemu. Brawo Sławek. No bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bardzo się staram, bardzo chciałbym, żeby, żeby, żeby tutaj nic nie zepsuć, bo to samo, ja tu nie jestem potrzebny do tego, ale chciałbym tą swoją, tą swoją łapkę do tego przyłożyć, żeby, żeby mieć w tym jakiś swój udział. Brawo Sławek. No i dobrowolna jawność działalności fundacji, co, gdzie, kiedy, ile, jak i tak dalej, a nie jakieś tam komisje rewizyjne i, i coś tam <laughs> z tego. To możecie sobie doczytać. <clears throat> Nie chodzi tutaj przecież o komisje rewizyjne, chodzi o to, żeby, żeby było coś, coś, to nawet jest źle powiedziane, żeby było coś, żeby wyrosło z tego wspaniałe dobro, które, które w sposób mądry będzie ukierunkowane na nasz, już się tak prosi powiedzieć, na nasz rozwój duchowy, ale ja nie chcę powiedzieć rozwój duchowy. Na naszą, trzeba by było powiedzieć, Na nasz chów. Chów, nie wychowanie, tylko na nasz chów. I chów a chowanie pan doktor rozgraniczył, powiedział w jednej ze swoich książek, napisał nawet wyraźnie, że pamiętacie taki cytat, że takie będą Rzeczypospolitej gdzieś tam w przyszłości wspaniałe, jakie młodzieży chowanie. Wszyscy rozumieliśmy, w większości z nas, że chodziło tutaj o wychowanie tego, tych, tych młodzieńców, tych wspaniałych młodych dziewcząt, które tutaj po osiągnięciu wieku dorosłego i później, i jeszcze w tej starości będą wspaniale rozwijać ten kraj. No, pan doktor zauważył, że to chyba coś innego było na myśli, że tu chodziło o chowanie. Chowanie, czyli odpowiednie wyżywienie tych ludzi, danie tym, tej młodzieży, tym dzieciom tego, co jest najlepsze dla ich organizmów, bo przygotowanie organizmu, aby był najlepszy, powoduje, że ten organizm zaczyna myśleć w sposób najlepszy. I taki, taki był tego sens. I tutaj też nie chciałbym powiedzieć, że mm, trzeba tutaj edukować ludzi kulturalnie, że trzeba tutaj ludzi edukować społecznie, politycznie, czy jakieś tam inne. To się nic nie da, bo to jest, to jest robota na siłę, to jest ustawianie, wsadzanie ludzi w takie dyby, gdzie ktoś sobie wymyśli, że to będzie najlepsze dla, dla tej grupy i nic innego, nic lepszego. Bo to było jego widzimisię, a on jest akurat na wysokim stołku i on to propaguje i on to ludziom po prostu tym, tej młodzieży wciska. Pomijając to, że tam już mija się sprawa z całkowitą zwolnością tych, tych młodych ludzi, to jest, to jest urowniłowka, to jest robienie następnych, następnych pajaców, którzy będą pajacować przez całe swoje życie. To nie o to idzie. Niech taki człowiek najpierw zdobędzie bazę, czyli jego organizm niech będzie zbudowany prawidłowo. Przy prawidłowej budowie pojawią się prawidłowe myśli. Te myśli, które będą jego czystymi myślami. Nie będzie tam żadnych paranoi religijnych, żadnych skręceń, dewiacji socjopsychopatologicznych, tylko będą to normalni ludzie. Taka jest tego, tego idea. I ja tutaj sobie znalazłem taki fragment, który miałby korespondować z tym, co ja tutaj mówię. Bo ja staram się tak, wiecie, jak kawa mi się tutaj, żona mi zaparza kawę tą moją, to ja sobie otwieram i próbuję znaleźć jakiś tekst, który wsparłby mnie w tym, co chcę powiedzieć. I jak dotąd rzadko kiedy mi się nie zdarza znaleźć odpowiedniego tekstu, który by wspierał to, co, to, co chcę powiedzieć. Nie wiem, jak to się dzieje, ale tak się to po prostu dzieje, że ja bez większego wysiłku, bez poświęcania ogromnej ilości czasu trafiam na te teksty. Tak się kiedyś zastanawiałem, jak to jest, że te teksty pojawiają się same mi jak gdyby w łapy wchodzą. I tutaj otworzyło mi się na dwieście sześćdziesiąt jeden stronie z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego i pana doktora Jana Kwaśniewskiego.
O człowieku i państwie dobrze rządzonym. To właśnie jest dokładnie to, co wam przed chwilą powiedziałem. Przez siedemnaście stuleci Arystoteles, strona dwieście sześćdziesiąt jeden dla szczęśliwych posiadaczy. Przez siedemnaście stuleci Arystoteles był niekwestionowanym autorytetem w nauce. Był człowiekiem o bardzo sprawnym umyśle. To on napisał, że organizm zwierzęcy można przyrównać do państwa dobrze rządzonego. To na pewno pamiętacie, jak to porównanie, nad którym nikt więcej się tam nie rozwodził w naszych, w naszych szkołach średnich, gdzie nas, mnie przynajmniej, mnie tego uczono, że takie coś było, taka sytuacja miała miejsce, ale nikogo to nie interesowało, żeby przyjrzeć, przyjrzeć się bliżej temu tematowi, nie? Takim dobrze rządzonym państwem może być i powinien być ten organizm człowieka. Ludzie są chorzy, ich czynność umysłu jest patologiczna, zatem tworzą organizacje państwowe zawsze źle rządzone. Obecnie również wszystkie państwa są organizacjami źle zbudowanymi i źle rządzonymi. Różnice polegają na tym, że zło może być mniejsze, Szwajcaria, Luksemburg, lub większe. Polacy są narodem prawie najbardziej chorym w Europie, a nasze państwo od kilkuset lat jest ciężko chore. Jest rządzone źle. Wszystkie narody przy organizowaniu swojego bytu państwowego tworzą takie same struktury, jakie występują w ludzkim ciele. Jest zatem oczywiste, że narody bardziej chore na ciele i bardziej upośledzone na umyśle muszą tworzyć bardziej chore organizac- organizacyjnie państwa. Muszą tworzyć struktury, których w żadnym zdrowym państwie być nie powinno. I tutaj są wymienione tkanki i odpowiedniki do mm, i odpowiedniki tych tkanek w systemach państwowych, struktura państwa. Strona dwieście sześćdziesiąt jeden dla wszystkich zainteresowanych. To jest dosyć fajne. To jest dosyć fajne i dosyć istotne. Takie będzie nasze państwo, jakie naszej młodzieży chowanie. I jeszcze wpadł mi dzisiaj w ręce, przed moje oczy, zaraz wam pokażę. Hmm. Jaki mamy poziom w tej chwili. To jest akurat matura. Będzie link pod moim filmem, pod spodem zobaczycie link. Malarstwo, odcinek szesnasty. To jest taka sonda uliczna przeprowadzana przez młodzież i sondowana jest młodzież maturalna, której pokazują różne klasyczne, te, które w moim, w moim, w czasach mojej młodości, no nie wyobrażam sobie, żebym ja albo moi znajomi, żeby tego nie wiedzieli. I teraz pokazują te same, prawie te same obrazki, te same reprodukcje i pytają o proste, podstawowe takie rzeczy związane z tematyką malarstwa.
I jak współczesna nasza młodzież, tak przypadkowa z ulicy, jak się na to zapatruje, co o tym sądzi. Warto to zobaczyć, warto to zobaczyć, żeby uświadomić sobie, w którą stronę ta nasza polityka zmierza, jak to idzie. A idzie to tak, mamy być głupi. Nasza młodzież ma być głupia, ale mają być specjalistami w wąskiej swojej dziedzinie. Czy to inżynierii, czy jakiejś tam czyjejś innej, czy jeszcze jakiejś innej. Mają być wykonawcami albo zbierać śmieci, albo ścinać trawniki, albo obsługiwać średnio skomplikowane maszyny, czy proste maszyny, czy traktory, czy jakieś bardziej skomplikowane kombajny. I w tą stronę to idzie. Nie ma takiego szerokiego oglądu tego, co się dzieje naokoło tych ludzi, tylko wąska specjalizacja. No bo po co takiemu maturzyście wiedzieć, kto jest autorem Mony Lizy, nie? Kto to namalował? Albo po co takiemu człowiekowi młodemu wiedzieć, kogo namalował Jan Matejko, nie? Których królów, jaką królową sportretował i na jakiej podstawie. To już nie pada rozwiązanie sprawy, na jakiej podstawie, bo tam nie ma sprawy, że analizował czaszki, że wyciągał z grobów i na podstawie tych czaszek robił szkice, rysunki. To jest nieistotne. Tych ludzi to w ogóle nie interesuje i oni nawet nie czują się w żaden sposób zakłopotani, że, że o tym pojęcia nie mają, bo nie muszą. Nikt ich do tego nie zmusi. Mają świetne samopoczucie, więc ja też przyjmuję taką pozę dobrego samopoczucia przy, przy własnym malarstwie, które tutaj, to jest drugi obraz, nad którym jeszcze też troszeczkę pracuję. Będzie on drugim obrazem do wystawion-, wystawionym na licytację, z którego dziesięć procent planowane jest na przeznaczenie na fundację imienia doktora lekarza medycyny Jana Kwaśniewskiego. I jeszcze chcę Wam przeczytać bardzo ciekawą, fajną sprawę z forum prowadzonego przez pana Tomasza Kwaśniewskiego. To jest wpis z dwudziesty piąty rok, zero piąty osiemnasty, z przedwczoraj. Odnośnie, odnośnie jedzenia na turnusie optymalnym na, w Akademii Zdrowia. Tam była sprawa taka, że gdy ja tam byliśmy z żoną, były przepyszne zupy. Te zupy były, to były w formie kremów. To była taka miseczka zupy, miseczka zupy, w której było wszystko, co było potrzeba. To był, to był normalny, praktycznie normalny, mógł być normalny jedno, jednodaniowy taki posiłek zupa. I to było tak smaczne, że nie było jednej osoby, która by skrzywiła się i która oddałaby niedojedzoną tą miseczkę zupy. I odnośnie tej zupy tutaj i, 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 i tego, co dzieje się w tle, we wsparciu tej Akademii Zdrowia, co dzieje się z tymi pieniążkami, które wy wpłacacie tutaj, na, gdzie chcecie mieć też współudział w działalności Fundacji. I pan Tomasz pisze tak. Ale w słoikach i lub puszkach wywar mięsno-kostny też będzie, jako baza do zup kolagenowych, bo zupy w Akademii Zdrowia wszystkim smakują. A jak się dobrze zbilansuje, to łatwo zrobić pełnowartościowy posiłek w płynie, jeśli ma się trochę doświadczenia w kuchni. I teraz jest, uważajcie, bo tu będzie fajna, ważna rzecz, co, co z tego wyniknie. Dlatego postanowiłem też wydać jadłospisy również z recepturami na zupy w formie darmowej broszury dla studentów Akademii Zdrowia, a dla reszty zainteresowanych za symboliczną opłatą oraz opłatą unikatową oraz opłatą, symboliczną opłatą oraz unikatową aplikację optymalną do samodzielnego bilansowania posiłków, uwaga, pod konkretne jednostki chorobowe. Ale nie stać jeszcze fundacji na wynagrodzenie dla dobrego informatyka. A i ja do końca nie przemyślałem tego tematu, bo jest trudny. Dlatego najpierw trzeba... Sobie może powiększę to. A może nie, dobrze. Dlatego najpierw trzeba rozruszać na dobre Akademię Zdrowia, a później sukcesywnie reszta. Chodzi o to, że każdy z nas, jak Wam wspominałem w moich nagraniach wcześniejszych, dostawał pożywienie pod swoją konkretną jednostkę chorobową, pod stan swój zdrowotny. Ten, temu szwankowało to, tamtemu co innego. I każdy z nas miał inaczej bilansowany. Ta proporcja była zmieniona pod jego chorobę, pod stan jego choroby. Czyli albo pod stan jego zdrowia, jakby ktoś wolał, nie? I w tym momencie pan Tomasz chce uruchomić taką aplikację, gdzie ktoś z Was chorujący na przykład na stawy, albo na serce, albo na no jakąkolwiek inną chorobę, wpisuje sobie jednostkę chorobową i maszynka będzie przeliczać mu, jaka jest proporcja pod jego chorobę. Łapiecie? Także to jest też następne przedsięwzięcie, które, które będzie zrealizowane. Ja wiem, że będzie zrealizowane, ja bym się chciał do tego przyczynić. Pomóc temu, jak tylko będę mógł oczywiście, nie? A chyba się da, aha, tutaj jeszcze jest dalej dopisane w następnych postach tutaj i to jest kalkulatorów dietetycznych jest multum, ale to nie o kolejny taki chodzi, dlatego muszę to dobrze przemyśleć i dać wytyczne do kodu. Dla tego człowieka, który by to ewentualnie programował. Co jeszcze mamy? Tak. To jest takim tytułem takiego, takiego Pokazania pewnych rzeczy, które jeszcze tam gdzieś w tle się, nie wiem, czy mi wolno było to nawet zdradzać, ale było to na forum publicznym wyczytane, a dostałem cynk na telefon dzisiaj, że taki wpis jest, więc szybciutko pogalopowałem, bo przegapiłem przedwczoraj ten wpis. Może dlatego, że ostatnio jestem dosyć często poza domem, poza moją tutaj firmą i jestem częstszym bywalcem Krakowa niż tutaj mojej miejscowości, ale tak się czasem, czasem się u mnie też tak zdarza. Wczoraj rozmawiałem też, a zresztą to nieważne. W każdym razie niewiele brakło, a byłbym na kawie wczoraj z panem Bogdanem Tkoczem. Także, ale Boguś, wszystko przed nami, tak jak Ci powiedziałem, jeszcze się spotkamy, jeszcze wypijemy tą kawę i jeszcze spokojnie porozmawiamy. Chociaż wiesz, że mnie ta polityka w sumie zupełnie nie interesuje, to jest mi obce. Chyba że jest to polityka związana, wiesz, z tym, co tutaj przeczytałem. Z żywieniem, z żywieniem, z dożywieniem albo z chowem, z chowem tej młodzieży. Tyle Wam chciałem powiedzieć. Jak coś jeszcze zapomniałem, to najwyżej w następnym nagraniu, pewnie jutrzejszym. O, dziewiętnaście minut, słuchajcie, kochani. Kończę, kończę, dopijam kawę, biorę się za swoje, bo jeszcze czeka mnie tutaj troszkę mojej takiej roboty. Życzę Wam pięknego dnia, pięknego deszczowego popołudnia, jeżeli to będziecie po południu oglądać. I ja jeszcze raz w imieniu pana Tomasza i swoim, i Rafała, i całej grupy związanej z Fundacją Lekarza Medycyny Jana Kwaśniewskiego bardzo dziękuję. Ja bardzo dziękuję i wszyscy Wam bardzo dziękuję. Do następnego razu. Cześć.